Co, Miłosz, nadal wierzysz, że to wyjedzie na czas?
Powiem Ci, że jest ciężko, jest ciężko. Los tutaj do nas się nie uśmiecha. Brakuje czasu w dzień, brakuje czasu w nocy. No ale próbujemy, dajemy z siebie wszystko. Ale średnio tu widzę, powiem wam szczerze. Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, na kanale FastHog Garage. Dzisiaj rozpoczynamy projekt, na który czekałem bardzo długo. Otóż kupiliśmy Corvette C8 Z51. Samochód, który wzbudził bardzo wiele kontrowersji, szczególnie wśród fanów marki GM. Samochód, który po raz pierwszy w historii Corvetty posiada silnik umieszczony centralnie oraz samochód, który fabrycznie, który seryjnie rozwala samochody takie jak Porsche GT3 RS, Audi R8, Dodge'a Vipera z silnikiem V10 8,4 litra oraz innych jeszcze kilka supercarów. Także przedstawiam Wam C8. Moi drodzy, ja jestem bardzo podekscytowany tym projektem. To jest pierwszy raz, mój pierwszy <laughs> raz, kurde. W ogóle pierwszy raz widzę C8 na żywo. Ten egzemplarz jest jeszcze w wersji 3LT oraz Z51, co oznacza, że jest bardzo dobrze wyposażony. To pewnie mogliście zauważyć na przebitkach odnośnie wnętrza. Samochód jest uszkodzony. Naszym dzisiejszym zadaniem jest demontaż wszystkich tutaj elementów z przodu oraz z tyłu, z prawej strony, tak aby określić zakres pracy oraz zrobić pełną listę części. Sporo rzeczy udało się już kupić. Mamy reflektor, zderzak, błotnik, części do zawieszenia z przodu. Kurwa, nagranie jest <laughs> z Pawłem z tyłu. Chodź, Paweł! Dzisiaj przy Corvette będzie pomagał mi Paweł, czyli kolejny oficjalny członek ekipy FastHog Garage. Człowiek, który będzie dokładał swoją cegiełkę do każdego indywidualnego projektu budowanego dla Was. Im dłużej na nią patrzę, tym większe wrażenie na mnie robi. Zobaczcie, ten daszek typu targa, oczywiście jest zdejmowany i wkłada się go tutaj do bagażnika z tyłu. Dla niego są przygotowane miejsca, tak samo jak w poprzednich Corvettach. To oczywiście silnik, ale do tego przejdziemy za chwilę. Zobaczcie, on jest zrobiony z włókna węglowego. Dużo tutaj rzeczy jest zrobionych z włókna. Progi, z przodu splitter.
Który niestety nie przetrwał. Jeszcze kilka innych rzeczy. W środku mamy dużo rzeczy wykończonych włóknem węglowym. Bardzo fajnie to wygląda. Oczywiście skóra i czerwona nić na daszku Alcantara i tutaj na boczkach wszędzie Alcantara. Jest po prostu piękne to wnętrze. Oprócz tego, że samochód będziemy odbudowywać, będziemy tutaj robić jeszcze kilka modyfikacji. Mamy cały pakiet aerodynamiczny wykonany z włókna węglowego, czyli przednia dokładka, tylny spoiler, ten oryginalny zostanie usunięty, taki większy spoiler, coś na wzór ZR1. Felgi mamy do tego auta już przygotowane, później Wam je pokażę, one są tutaj na miejscu, są to felgi Turismo, 20-calowe na przód i 21-calowe na tył. Tak, różne są rozmiary felg, wyjaśnię Wam dlaczego przy okazji ich dopasowania. Będzie układ wydechowy założony najprawdopodobniej firmy Borla. Zobaczcie, fabrycznie w C8 są takie kwadratowe końcówki, one bardzo źle moim zdaniem wyglądają. No i ten samochód nie brzmi tak jak powinien, także to będzie zmienione. Jak ten tył dobrze wygląda. O jeny. Tutaj jeszcze z tyłu mamy uszkodzone zawieszenie, prawdopodobnie krawężnik, nie wiem, jakiś szlif na ścianie, coś takiego. Chyba krawężnik to nie, coś większego, bo tutaj zobaczcie, porysowało trochę zderzak i rozwaliło nam zawieszenie. Ono jest, że tak powiem, cały czas na aucie i się wszystko do siebie trzyma, ale uszkodzony został amortyzator, właściwie wyrwany ze swojego mocowania, który uderzył w klapę. Uszkodzi tutaj kawałek włókna szklanego, ale to nie będzie problem. W Viperach były na takie duże uszkodzenia i takie elementy musieliśmy odbudowywać, że to jest po prostu drobnostka. Kurde, błotnik wyleciał. Zaczynamy od przodu, rozbierzemy tutaj wszystko, zobaczymy, jak wygląda zawieszenie, zobaczymy, jak wyglądają wszystkie punkty mocujące to zawieszenie. Wózek mamy kupiony nowy, nie wiem, czy on jest uszkodzony, to jeszcze zobaczymy, ale udało się kupić tak zapobiegawczo. Wszystko oczywiście posegregujemy, skatalogujemy, tak żeby później składanie było przyjemniejsze. Zobaczcie, jaki fajny detal. Jeszcze tutaj na grillu Corvette. Z naszej Corvette nawiązuje do historii wyścigowej auta i jego całego takiego marketingu jakby właśnie. Z takich ciekawostek, auto oklejone jest folią PPF. Jest maska, był zderzak, błotnik, drzwi są też oklejone PPF-em i słupki nawet. U góry tutaj dach, ale tutaj już nie, daszek i tył też nie. Tylko przód. Tutaj ten błotnik też troszeczkę się przesunął. Ajajaj.
Jestem bardzo ciekaw, jak będzie wyglądała konstrukcja tego samochodu pod tymi tutaj wszystkimi panelami. Zobaczymy, czy nie jest nic uszkodzone. Jeżeli będzie, to będzie to spore wyzwanie, bo rama w C8 jest cała z aluminium. Zobaczcie, jaka niespodzianka. Prawa kamera oraz lewa kamera wyglądają na całe. Także bardzo, bardzo fajna niespodzianka, bardzo fajna wiadomość. O, dolna osłona. Jeszcze może wyjść.
Ja się drzwi.
Dolna osłona wyszła. Tutaj felga jest założona z innego modelu, bo tamta była uszkodzona.
Brzmi dobrze.
Tutaj będzie wszystko wymienione. Zobaczcie, jak fajnie są schowane siłowniki do maski. Jest taki mechanizm zrobiony na zawiasie. Zobaczcie, ile to jest kleju. Ten próg, to poszycie progu, które zaczyna się tutaj, a kończy na samym tyle samochodu, znaczy przed tylnym kołem. Tak samo przyklejone do ramy jak na przykład w Viperze, to już wam pokazywałem. Także z tym będzie trochę zabawy. Ale mamy całe oryginalne nowe. Tutaj te dokładki karbonowe właśnie z pakietu Z51, ta prawa uszkodzona. Ale w naszym pakiecie Aero występują nowe. Także wymienimy zarówno prawą, jak i lewą. No i dobrze. Tutaj coś z amortyzatorem się zadziało. Tudzież jest rozwalony. Nadkole lewe wyleciało. Całe?
Tak.
Całe jest. Ojej, ale tutaj jest wylot powietrza. W ogóle zastanawiamy bardzo układ chłodzenia w Corvette, bo tutaj z przodu znajdują się dwa takie główne kulery. Po lewej i po prawej stronie oraz dwa wentylatory. I to wszystko jest transportowane do tyłu samochodu przez takie aluminiowe rury. Ciekawe, z której strony one w ogóle idą. Jak podniesiemy samochód później do góry, to muszę to zweryfikować.
Zobaczcie, jak to pięknie wygląda.
Dawaj na tą folię niebieską. Tadam! A więc tak, jak widzicie, przód wrócił już z powrotem na koła. Dużo rzeczy udało się odkręcić, między innymi przednią belkę, tutaj to górne mocowanie zderzaka, tą podstawkę do akumulatora, całego boksa, który odpowiedzialny jest za Zafiltrowanie powietrza do kabiny. Jest kilka niespodzianek. Największą, no to chyba ta sekcja przednia ramy, do której jest mocowane zawieszenie, łącznie z amortyzatorem, który tutaj w taki sposób pełni funkcję kielicha. Zobaczcie, to jest wszystko odlane z aluminium. Tutaj mamy różnego rodzaju kratownice, aby ten element był możliwie odpowiednio sztywny, tak jak tego chcieli projektanci. To wszystko jest klejone, nitowane i przykręcane do dalszej części ramy. No i naszym zadaniem będzie wymienić ten element, bo tutaj jest jedno pęknięcie, tutaj za tym mocowaniem jest drugie i tutaj w miejscu, gdzie się montuje wahacz, jest wyrwany po prostu kawałek elementu, w którym znajduje się gwint do zawieszenia, także no to jest, to nie nadaje się do naprawy, będzie ten element wymieniony. Będzie sporo pracy, na pewno pokażę Wam w szczegółowy sposób, jak będziemy to wymieniać, bo uważam, że jest to ciekawe. Konstrukcje takie jak ta, gdzie mamy już ramy oparte o aluminium i jego stopy, są moim zdaniem bardzo ciekawe, bardzo rozwojowe. No tutaj wchodzimy już w kategorię supercarów, bo tak one zazwyczaj są konstruowane. Ewentualnie mamy jeszcze monokoki, na przykład z włókna węglowego, do których są przykręcane z przodu lub z tyłu tak zwane podłużnice aluminiowe i te wszystkie stelaże oraz elementy, do których jest przykręcane zawieszenie, tak jak tutaj.
To jest z mojej saty.
Ja, ktoś...
Drama, drama, kłótnia o klucze.
Zostaw, widzisz, to jest napisane sat. To jest sata.
Walnij go! Uderz!
A co ja tam mam? To jest sata.
Lewym!
Kurde, no.
Lewym!
<laughs> A ty co masz?
Przechodzę teraz do tyłu, przód już mam na ziemi, tył jest podniesiony, koła są zdemontowane, trzeba zobaczyć, co tutaj się zadziało, zdemontować zderzak, który niefortunnie tutaj się przerysował, został przerysowany, a tutaj jest pęknięty. Ściągnąć jego skorupę, zobaczcie, jak wygląda to wszystko od wewnątrz. I tak to trzeba zrobić, bo wydech będzie wymieniany. Tutaj zawieszenie ucierpiało, tarcza hamulcowa jest do wymiany. No i pewnie cały komplet amortyzatorów, łącznie z amortyzatorem, cały komplet wahaczy, łącznie z amortyzatorem, który niestety nie wytrzymał presji i pękł. Później przejdę do demontażu poszycia, no i progu. A jak to będę miał wszystko gotowe, to założę drzwi tak, żeby środek możliwie zabezpieczyć przed po prostu tutaj zanieczyszczeniem. No, Paweł wyjął nadkole z lewej strony. Paweł jest dobry generalnie z nadkolami.
Co za dziad? Nie no, Paweł to jest, kurde, dzban.
Korzystając z okazji, że idę do innego pomieszczenia po jedno narzędzie, które jest potrzebne mi do C8, pokażę Wam naszą customową Audi S6 RS6. Może nie wszyscy, którzy oglądają ten film, oglądali ten projekt na FastHogu. Ona jest teraz, jeżeli oglądacie film z Corvette'ą, to Audi jest na pewno skończona, ale ona jest teraz jeszcze na fabrycznych felgach, oprócz tej dojazdówki, i jest na glebie. Czekamy na nowe felgi i parę rzeczy do zawieszenia tych czujników odpowiedzialnych za regulację, bo to jest pneumatyka.
No i aktualnie jest na glebie, wygląda to co najmniej dobrze. Moi drodzy, powtórka z rozrywki. Podkładki dystansowe na panelach pomiędzy wanną a zderzakiem, zobaczcie.
Chyba to jest zapożyczone z Vipera.
A Corvetta była pierwsza przed Viperem. Viper to lata 90. Corvetta ktoś podejrzewa, bo od 60. lat podkładki szły. Weź na chwilę, weź na chwilę.
Dziada, pradziada! Podkładki.
Zobaczcie tutaj po prawej stronie, żeby troszeczkę zwiększyć wysokość zderzaka, żeby pewnie ładnie się spasował z poszyciem i z klapą. Zastosowano takie podkładki dystansowe po prostu, ale z lewej strony tego nie ma. Zrobimy zdjęcie, ile było i w których miejscach, tak żeby później ułatwić sobie składanie. Chyba że coś poprawimy, czego GM nie był w stanie poprawić i uda nam się spasować bez podkładek.
Pół samochodu niesie.
Słuchajcie, udało się wyciągnąć zderzak, tak jak widzieliście, z lekkimi problemami, ale odsłonęła nam się tylna wanna. I co ciekawe, względem na przykład poprzedniej generacji, nie spodziewałem się, że ona będzie mocno pochylona. Fajnie to wygląda, tak. Wiem, że to nie ma żadnego znaczenia na aerodynamikę, ale po prostu <laughs> wygląda tak ciekawie i zabudowana, bo w C7, C6 ona jest taka strasznie kanciasta. Tutaj mamy wszędzie kąty proste, a tutaj to jest już nawet rozwarty. Fajnie, tutaj idzie tak po łuku. Ciekawe to rozwiązanie. O, jedna końcówka uszkodzona. Ale tym się nie przejmujemy, bo te końcówki i tak są brzydkie i będą zmieniane. Cały układ wydechowy będzie zmieniony. Teraz poszycie! Zobaczcie, to jest daszek i to jest alkantara, o której mówiłem. Całość wykonana z włókna węglowego. Mam na myśli zewnętrzny panel. I teraz tak, to wchodzi w taki oto sposób.
Pojedynkę.
Tak, pojedynkę. Tylne poszycie jest zdemontowane, zderzak tylny też. Także tutaj mamy już całą konstrukcję odsłoniętą. Pozostało mi tylko ściągnąć poszycie progu, co jest największym wyzwaniem, bo ten element wykonany z włókna szklanego jest przyklejony do ramy samochodu. Także zobaczcie, jak będę go demontowywał, to będzie się po prostu łamał na małe części i trzeba to będzie robić kawałek po kawałku. Zaraz też przeniosę wszystkie części do Corvetty, które udało się już zakupić i które mam tutaj na miejscu. Rozłożymy je wszystkie i zobaczymy, czego brakuje. Demontaż poszycia idzie zgodnie z planem, czyli idzie beznadziejnie. Także chwila przerwy.
Ja wiem, że to, co teraz zrobiłem, nie ma większego sensu, ale chciałem przyłożyć nowy zderzak i błotnik. Tak tylko wizualnie, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Powiem wam, jest petarda. A tutaj ten górny, nazwijmy fartuch, jest mocno przesunięty. Zobaczcie, jak maska wysoko, wysoko odstaje względem błotnika, chociaż o, sporo. Znaczy ten element będziemy wymieniać, także to się wszystko tutaj zgadza. Tutaj fajnie, nawet do siebie pasuje. Tak wygląda nowe poszycie progu, oryginalne. Zobaczcie, jeden wielki element wykonany z włókna szklanego. W podkładzie ten element jest lakierowany osobno i później będę go przyklejał. Jak już będzie finalnie wszystko polakierowane, oczywiście będzie wkładany, pasowany i tak dalej. Założymy sobie jakieś punkty mocujące, bo też jest w kilku miejscach przykręcany od dołu, a reszta jest po prostu klej. Wszędzie tutaj w różnych punktach jest po prostu przyłożony klej. No i tyle. No i to będę musiał otworzyć, co jest małym wyzwaniem, ale fajnie. Fajnie to zaczyna wyglądać. Moi drodzy, to będzie na tyle w pierwszym odcinku z odbudowy Corvette C8. Materiał, który mogliście oglądać, był nagrywany jakieś 2-2,5 miesiąca temu. Musieliśmy na chwilę pracę zatrzymać, mieliśmy problem z częściami, ale wszystko już przyjechało, wszystkie części są nowe i wszystkie części są sprowadzone z USA. Na dużo części czekaliśmy, po prostu były niedostępne, ale już wszystko mamy i zaczęliśmy pracę tydzień temu, czyli dokładnie 26 maja. Samochód musi być skończony na 18 czerwca, bo jedzie na Illegal Zone. Mam nadzieję, że nam się uda, a wy będziecie mogli zobaczyć auto na żywo. Na pewno jakaś część z was. Tymczasem krótka aktualizacja, zobaczcie, Mustang dla widza wczoraj wrócił z lakierni, jest cały polakierowany. Zobaczcie ten piękny Magnetic Grey. Wszystkie dokładki w czarny połysk, ale więcej wam nie powiem. Zobaczcie niedługo w filmie z Mustanga dla widza. A my mamy jeszcze dla was kilka fajnych materiałów. Zakończenie Audi RS6, Corvette C7 Z06, filmy importowe, także wracamy z filmami. No, jakby ktoś szukał, to na sprzedaż jest nasza tutaj prywatna, piąta generacja, mega kocur na fotelach Recaro z silnikiem 3.7 V6, czyli ekonomiczna jednostka, która też potrafi zrobić trochę zamieszczania na układzie wydechowym Rauscha i tak dalej. Jakby ktoś był konkretnie zainteresowany, to śmiało. A tam w tle macie jeszcze Mustanga Kickstera, który dosłownie za 3 dni jedzie na strojenie. Jest już kompresor założony. Mam nadzieję, że wypluje sporo. A ty, Mati? Ile myślisz, że wypluje?
500.
500! Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!